1 września 1939 roku w żadnej polskiej szkole nie rozległ się pierwszy dzwonek. W kraju rozbrzmiewały armatnie wystrzały i odgłosy bombardowań. Armie III Rzeszy rozpoczęły zbrojną agresję na ziemię Polski, kraju, który jako jedyny przeciwstawił się żądaniom Hitlera, broniąc swej suwerenności. Rozpoczęła się najkrwawsza i najokrutniejsza w dziejach ludzkości wojna. W ciągu 6 lat pochłonęła dziesiątki milionów na całym świecie. Jej ofiarami byli nie tylko żołnierze walczący na frontach, ale bezbronni cywile, kobiety, dzieci i starcy. Ich bezimienne mogiły odnaleźć można na każdym polskim cmentarzu. Dziś, zapalając znicz i składając kwiaty pod obeliskiem upamiętniającym bestialsko pomordowanych mieszkańców dawnej dzielnicy Włocławka Grzywna, którzy w grudniu 1939 roku zostali rozstrzelani w pobliskim lesie Pilczata, pragniemy uczcić pamięć ofiar tamtych tragicznych wydarzeń.